Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Mam dzisiaj dla Was makijaż dla odmiany, dawno nie było, a to dlatego, że mam nową paletę, nową, ale bardzo starą już na rynku. A mianowicie mam tutaj na myśli Dominique Cosmetics Berries and Cream. Słuchajcie, to jest paleta, która, nie wiem, istnieje na rynku może od trzech lat, a może już i dłużej. I w ogóle Dominique Cosmetics miał taki moment, że był dosyć duży hype na YouTubie odnośnie tych palet, szczególnie Latte, Latte dwa. I potem też pamiętam, że była, wyszła taka paleta e, jakiś tam Storm, czy Thunderstorm, czy coś. E, jest też coś, jakieś retro, vintage, czy coś takiego i powiem Wam szczerze, że zawsze mi się te palety podobały, ale nigdy jakoś nie mogłam się zdecydować, one też były stosunkowo drogie i jakoś tak, nie wiem, na polskim YouTubie w ogóle niepopularne, chociaż w Polsce wiem, że są dostępne, ale na polskim YouTubie w ogóle chyba nie widziałam recenzji tych palet. I jakoś tak zawsze odwlekałam na później, na później, a teraz to się już w ogóle jakoś ucichło o tej marce i po prostu nic o nich nie słychać, chociaż marka dalej funkcjonuje, jakieś tam nowości wypuszcza, ale o samej marce mało w ogóle słychać. I ja się znalazłam tą paletę po prostu w bardzo dobrej cenie, ja ją kupiłam na Depop, nową, za chyba dziesięć funtów, więc stwierdziłam, że szkoda by nie brać. Berries and Creams. Słuchajcie, paleta jest dosyć duża w porównaniu do palet na przykład Sigmy. Powiem Wam, jak to wygląda, pokażę Wam, jak to wygląda. W porównaniu do Sigmy, no to ona jest tyle większa. To na, na zdjęciach, na obrazkach tego nie widać. Wydaje się, że to jest taka standardowa wielkość, a mimo to ona jest jednak trochę większa, dłuższa niż te standardowe tego typu palety. Samo opakowanie jest naprawdę bardzo ładne. To jest oczywiście karton, ale to wszystko taki w dotyku jakby skóra. Te napisy tutaj wszystkie są takie wytłoczone, są po prostu takie, wiecie, wypukłe. W środku jest naprawdę bardzo duże i bardzo fajne lusterko. No i tak wygląda kolorystyka. Berries and Creams, czyli mamy tutaj mauve, mamy jakieś róże, mamy jakiś taki granat, czerń. Bardzo taka dzienna, codzienna, neutralna, można powiedzieć, paleta, ale w kolorach takich właśnie mauve, bo to ciężko powiedzieć, że to są róże. Czy no ten tutaj jest na pewno. Ale ogólnie y, naprawdę bardzo mi się ta kolorystyka tej palety podobała. Ona jest trochę podobna do tej nowej Sigmy, New Mod. Jest trochę w tonacjach Viseart, Viseart Paris Edit, czy też, jak się nazywa ta paleta, Boże, Violet Etendue, coś w tym stylu. To znaczy może nie tyle, bo tam jest więcej tych fioletów. Trochę w, w rodzaju tej nowej, nowej Huda Beauty, Rose Quartz, pokażę Wam, jak wygląda. Bo też mam tą paletę, ale jeszcze nie zrobiłam z nią w ogóle filmu. Tak wygląda w, w, Widać bałagan na moim biurku. Tak wygląda porównanie tych palet. Także to jest mniej więcej taka kolorystyka, która była modna, że tak powiem, te kilka lat temu. Potem trochę ucichło, bo weszły bardziej w modę te ciepłe palety i tak dalej. A teraz znowu ten cały mauve, róż i, tak, i tego typu rzeczy wracają, mam, mam wrażenie. Słuchajcie, no i tak jak mówię, paleta naprawdę mi się bardzo podoba. Ja ją już od, mam ją już chyba od dobrego miesiąca, jak nie dłużej, i używam jej dosyć często i naprawdę bardzo mi się przyjemnie używa, także zrobię dzisiaj nią makijaż. Słuchajcie, tutaj mamy takie nazwy jak Warm Pie, Chocolate Mousse, Sweet Cream, Toasted i tak dalej, i tak dalej. Jest też Blueberry Muffin, Cranberry. Także tak wygląda. Ja zacznę od tego tutaj najjaśniejszego matu. To jest taki bardzo, bardzo jasny kolor. Nie jest to biały, to jest lekko wpadający w róż, ale jest bardzo intensywny i trzeba go używać ostrożnie, <laughs> bo jest naprawdę taki dosyć mocno kryjący, intensywny. Ja tutaj sobie zmatowię pod łukiem brwiowym. No i przejdę do kolejnego koloru. Bardzo lubię w załamanie powieki używać ten tutaj Soft and Sweet. To jest, tutaj wydaje się to być beż, przynajmniej ja tak w kamerze widzę. A to jest taka naprawdę bardzo ładna, stonowana brzoskwinia. W ogóle właśnie podoba mi się kolorystyka tej palety, dlatego że y, tych mauve tutaj jest trochę, ale one wszystkie mają towarzystwo z takich bardziej neutralnych kolorów. Także ta paleta naprawdę jest świetna, taka po prostu na co dzień. I pod warunkiem oczywiście, że lubicie tego typu odcienie. I naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń co do jakości tych cieni. Ładnie się blendują, ładnie się nakładają, nie robią plam, przyjemne są w używaniu. Ja mam jeszcze chrapkę na jeszcze jedną paletę od Dominique Cosmetics, właśnie tą właśnie retro czy vintage, czy nie pamiętam nazwy. Też mi się wydawała kolorystycznie fajna, chociaż podejrzewam, że ona została już wycofana i w ogóle jej w sklepach nie ma, także będę musiała polować gdzieś u jakichś innych źródeł na tą paletę. Ta Berries and Creams jeszcze się pojawia w niektórych sklepach, ale też już coraz mniej. W ogóle na Beauty by Dominique Cosmetics było dostępne, a teraz też coraz mniej jest tam tych rzeczy, także nie wiem, czy się Beauty By wycofuje z tej firmy, czy coś. Użyję teraz dla pogłębienia tego efektu tutaj ten Warm Pie i to jest, mam na myśli ten, bardzo ciekawy kolor, bo to jest taki mat z drobinkami I on ma... Kurczę, to mi wszystko w kamerze wygląda, jakby to był brązy. To jest jeden z tych kolorów, który ja naprawdę bardzo lubię. To jest taki brąz złamany śliwką. Przez to, że on ma takie delikatne drobinki w sobie, ale mimo wszystko to jest matowy kolor, on się bardzo ładnie rozciera. Zobaczcie, jaki on jest napigmentowany. Jest taki bardzo, bardzo kremowy. Nie jak mat, tylko właśnie jak błysk. Bardzo ładnie się rozciera. Czasami to nawet aż za bardzo się rozciera. Obczyszczę trochę pędzel. Wezmę jeszcze raz ten poprzedni kolor, tą brzoskwinię i tutaj krawędź. Podoba mi się w tej palecie też to, że ona jest taka stosunkowo samowystarczalna, bo mamy tutaj coś ciemnego, coś jasnego, coś pośredniego, także nie potrzebujemy już sięgać po nic innego. Lubię takie palety. Zauważyłam, że jak mam takie palety, które właśnie nie są takie w pełni samowystarczalne, to automatycznie rzadziej po nie sięgam. Po prostu z lenistwa jakiegoś, albo nie wiem, z wygody. Sięgam automatycznie po te palety, którymi wiem, że wykonam cały makijaż. Jak mi czegoś tam brakuje, to już paleta leży nieużywana. Także teraz y, staram się w ogóle bardziej przemyślanie kupować te palety y, i staram się kupować takie, które wiem, że na pewno będę używać na porządku dziennym, a nie, że tylko coś tam mnie w nich ciągnie, a potem paleta leży nieużywana. I ogólnie no właśnie chciałam się Was zapytać, co Wy myślicie na temat kupowania starych palet. Starych mam na myśli takich, o których już nic nie widać, nie słychać. Wciąż na rynku istnieją, w sklepach, ale mało kto o nich mówi, no bo już ich jak gdyby pięć minut przeminęło. Bo ja mam wrażenie, że wszyscy tak bardzo gonimy za nowościami. Też cały YouTube goni za nowościami. Wezmę teraz ciemniejszy kolor, weź, wezmę ten tutaj, jak on się nazywa? Cherry Juice i to jest rzeczywiście cherry, to jest rzeczywiście taka wiśnia ciemna. Tutaj mamy jeszcze jeden w podobnej ciemności kolor. Ten jest brąz, on też jest delikatnie złamany fioletem, jest taki chłodny, ale mimo wszystko brąz. Albo właśnie do wyboru mamy tutaj tą śliwkę. I te kolory obydwa są dosyć ciemne. Ja tej czerni z tej palety praktycznie nigdy nie używam, bo już te są na tyle ciemne, że zaraz zobaczycie, jak one się zbudują, to bardzo ładnie przyciemniają ten zewnętrzny kącik. No i wracając właśnie do tych starszych palet, mam na myśli starszych właśnie wydanych te kilka lat temu, o których nic, nikt już nie mówi, bo YouTube cały czas goni za nowościami, no i taka też jest y, Rola tych kanałów na YouTube i też takie są oczekiwania, że ci youtuberzy będą po prostu testować nowości i mówić o tym, czy warto, czy nie warto. Bez sensu jest mówić o paletach, które były na topie, nie wiem, trzy, cztery, pięć lat temu, bo wiadomo, że nikt już tego nie będzie chciał słuchać i oglądać. I trochę szkoda, bo czasami wychodzi jakaś nowa paleta, która naprawdę jest świetna i wy jako widzowie no, oglądacie te filmy i myślicie sobie, no dobra, może kiedyś, no jest za droga ta paleta, może kiedyś ją kupię i potem kiedyś, kiedyś to o niej po prostu zapominacie. A jej pięć minut przemija i pół roku później czy rok później ona już jest dużo, dużo tańsza, można ją kupić w przecenach, można ją odkupić od kogoś, nie wiem, w jakichś discountach, można ją kupić czasami za mniej nawet niż połowę ceny jej oryginalnej, ale my już o tym nie pamiętamy, no bo już pojawiło się od tamtej pory pięć tysięcy nowych rzeczy, za którymi gonimy i te stare po prostu odchodzą w zapomnienie. I mi się wydaje, że szkoda, że warto przypominać te starsze palety. Ja Wam powiem szczerze, że nadal jest kilka takich starszych, które ja bym chętnie widziała w swojej kolekcji. Yy, chociaż z punktu widzenia kanału na YouTube to nie przynoszą, nie przyniosłyby one mi żadnych korzyści, ale sama dla siebie na przykład bardzo bym chciała yy, paletę yy, Modern Renaissance od Anastazji. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka. Kiedy te palety weszły, one mi się wydawały zbyt drogie, nie byłam nimi zainteresowana, a teraz mogę je kupić naprawdę za niewielkie pieniądze. No a nadal mi się ta kolorystyka podoba, nadal uważam, że są świetne, tak samo jak te Norvina, mam na myśli o tej klasycznej Norwiny od Anastazji. Dlatego, że poznałam się z jakością Anastazji dzięki tej małej podróżnej palecie Soft Glam. Mam na myśli y, tą tutaj malutką taką. I rzeczywiście podoba mi się bardzo jakość tych cieni i chętnie bym przygarnęła jakieś większe, inne palety. No ale nie ma już jak gdyby popytu na nie, popytu, popytu w sensie zainteresowania. No i zobaczcie, jak ten cień się ładnie buduje. Oczywiście jak ktoś lubi jeszcze bardziej intensywnie, to można tutaj dodać czerń, ale jak dla mnie to w zupełności wystarczy. I znowu bardzo ładnie się ten kolor tutaj roztarł. Także żadnych zastrzeżeń tutaj nie mam.
Teraz jeśli chodzi o błyski, to mamy tutaj cztery, trzy. Mamy tutaj tylko trzy błyszczące kolory i to jest ten złoty, ten tutaj jasny i to. To chcę zrobić tutaj szybciutko swatche. One wszystkie są podobnej jakości, to są takie, no zobaczcie, mocno napigmentowane, typowe takie metaliczne kolory. Bardzo mi się podoba to złoto, no i bardzo mi się podoba ten jasny kolor, bo naprawdę jest bardzo jasny, bardzo oświetlający. Ten tutaj również mi się podoba, chociaż to jest tego typu odcień, który kładziemy po prostu na całą powiekę, bo on mało kontrastu robi z tymi matami, które tutaj są. Chyba że chcemy wykonać coś naprawdę bardzo, bardzo ciemnego. Także ja dzisiaj dla kontrastu położę na cały ten wewnętrzny kącik, zaraz jeszcze sobie palca dobrze wytarłam, na cały ten wewnętrzny kącik położę ten najjaśniejszy tutaj cień. Zobaczcie, jaki on jest mocno napigmentowany. Po prostu jest tak mocno kryjący, ale przy tym można go rozetrzeć i zrobić taki delikatniejszy efekt, albo można go zbudować i zrobić sobie taki tutaj naprawdę takie prawie że lustro białe. Białe lustro. Bardzo fajnie, lubię takie jasne, błyszczące cienie, bo one bardzo ładny kontrast dają w makijażu. I teraz, żeby połączyć ten jasny z tym ciemniejszym, to właśnie położę ten ciemniejszy, taki różowy błysk, cranberry właściwie, tutaj na środek powieki. On położony na ten jasny cień dodaje, dostaje więcej takiego właśnie różu, nie jest taki ciemny. Poprawiam jeszcze trochę tym jasnym. Wszystko paluchami. Pokażę Wam jeszcze ten pierwszy, od którego zaczynałam, ten tutaj najjaśniejszy. Jaki on jest mocno rozjaśniający. Położę go trochę tu w wewnętrzny kącik, żeby rozjaśnić tutaj. Już więcej błysku dodawać nie będę, bo powieka się błyszczy.
Te y, błyszczące cienie to bym powiedziała, że to są raczej takie błyski, aniżeli metaliki. One nie są takie mocno intensywne. Y, raczej to są takie delikatne błyski. Delikatne, w sensie one są bardzo ładnie kryjące, ale one nie robią takiej tafli jak typowo metaliczne cienie. I to oczywiście może być plus lub minus, zależy, czego szukacie. Pokażę Wam, jaki ten cień jest kryjący tutaj na zewnętrznym kąciku, jaki on jest intensywny. Wszystko zależy oczywiście od tego, czego szukacie, bo ja wiem, że osoby już z taką dojrzałą powieką, naznaczoną zębem czasu, <laughs> yy, uciekają trochę od takich metalików, bo wiadomo, że te metaliki, yy, no one yy, nie wybaczają wiele i często yy, po prostu wyolbrzymiają jakiekolwiek zmarszczki na powiekach, jakie mamy. Także wszystko zależy też od jakości tego cienia, od tego, jak go uży-, używamy, ale myślę, że wiele ludzi właśnie ucieka od tych metalicznych y, cieni y, już w pewnym wieku. No. Także tutaj ta paleta moim zdaniem y, nadaje się jak najbardziej dla powieki dojrzałej, bo raz, że te cienie błyszczące są na tyle ładnie takie elastyczne, plastyczne, że one ładnie się na tych zmarszczkach na powiece układają, a też i te cienie matowe, one są suche, dzięki temu one się łatwo rozcierają i też nie robią nam takich y, kresek. Czasami jak mamy takie cienie bardziej lepkie i one się bardziej przyklejają do powieki, a mamy już tą powiekę tutaj taką luźną, to czasami robią się takie, wiecie, kreski, ciężko to wszystko rozetrzeć. Te cienie są właśnie na tyle suche, że one się bardzo ładnie rozcierają. No i tak wygląda skończony makijaż. Ja zaraz zrobię rzęsy. Bardzo lubię też kombinację. Tutaj jest taki fajny kolor, taki chłodny taupe. Bardzo fajnie się komponuje, czy to z tą śliwką, czy to z tym brązem. Ładnie też komponuje się ten tutaj róż z tym granatem, chociaż ten granat, on się troszeczkę osypuje. Jakoś nie wiem, czy to jest kwestia tego typu cieni, bo za każdym razem jak mam w palecie jakiś granat, to on zawsze jest dla mnie problematyczny do używania, także taka jest chyba cecha po prostu tego koloru. Ale jak się opanuje już to osypywanie, to bardzo fajnie, fajne jest połączenie właśnie tego różu z tym granatem. No i mówię, ta brzoskwinia i, i ten brąz, czy ten, to jest świetny tak na co dzień, to tutaj na, cało, na całą powiekę. To złoto też jest naprawdę bardzo ładne, właśnie czy to do fioletów, czy do tych bardziej taupe i brązów bardzo ładnie się komponuje to złoto, także paleta daje naprawdę wiele możliwości, a przy tym jest taka y, nietrudna w użyciu, bo nie trzeba się tutaj wiele zastanawiać, jakby te kolorystyczne kombinacje od razu tutaj się nam rzucają w oczy. Dobra, ja sobie skończę makijaż i jeszcze wrócę y, z krótkim podsumowaniem.
Makijaż skończony, dołożyłam jeszcze trochę cienia tutaj na dolną powiekę. Mam nadzieję, że ładnie kolory widać, bo tutaj to światło trochę wiem, że jest nie bardzo, ale mam nadzieję, że te kolory są ładnie widoczne. Wyszło mi takie typowe cranberry oko, takie, taka żurawina. Nie, nie, nie jest to róż, nie jest to za bardzo mauve, tylko typowo taka żurawina, czy też takie właśnie berries. No mi się bardzo takie kolory podobają, ogólnie jeżeli macie zieloną tęczówkę, to takie kolory na pewno bardzo ładnie będą u Was wyglądać. No i jeszcze raz pokażę Wam tą paletę. Wydaje mi się, że może trochę zasłonię mój bałagan na biurku. Wydaje mi się, że naprawdę paleta jest ładna, jakościowo bardzo dobra. Całe to zestawienie kolorystyczne wydaje mi się takie bardzo przemyślane. Także jeżeli gdzieś Wam się rzuci w oczy, uda Wam się znaleźć, wiecie, takie rzeczy się czasami pod-, pojawiają, czy to w T K Maxie, czy nie wiem, na jakichś dyskontowych stronach, czy nawet jakimś tam O L X i tak dalej. Wydaje mi się, że warto po tą paletę sięgnąć, bo naprawdę jakość, jeśli tylko kolorystyka Wam się podoba, to jakość jest bez zarzutu. Ja będę polować na jeszcze jakąś paletę, chętnie bym przygarnęła, mówię, jest tam jeszcze jedna taka retro, czy vintage, czy nie wiem, może jakoś tak, też, też coś jest tam z niebieskim, ale teraz dokładnie nie, nie pamiętam, jak ona wygląda. Dajcie mi też znać, czy warto Waszym zdaniem kupować stare palety. Stare mam na myśli nie, niekoniecznie używane, ale takie stare, na, o których już po prostu hype przeminął, o których kiedyś było głośno. Z jakiegoś tam powodu tych palet nie nabyliśmy, a teraz one, no mówię, można je czasami dostać w bardzo dobrej cenie, więc może warto czasami sięgać po te starsze wydania i zobaczyć, co nas tak naprawdę ominęło. Serdecznie Wam dziękuję już za oglądanie. Życzę wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!